Red Dead Redemption to jedna z lepszych gier, w jaką mieliśmy okazję zagrać. Otrzymała ona kilka dodatków, zarówno mniejszych, jak i większych. Duża część osób nie miała okazji zapoznać się z dodatkami czy z samą fabułą przez to, że Rockstar nigdy nie wydało jej na P C. Pierwszym D L C, jakie omówimy, będzie Deadly Assassin's Outfit D L C. Jest to drobny dodatek dodający nam do gry według mnie niesamowicie ładny strój, który daje nam premię do regeneracji Dead Eye'a. W celu odblokowania stroju musimy wykonać pięć dosyć prostych wyzwań. Dodatek był do kupienia za zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, czyli za około pięć złotych. Następnie mamy Golden Guns D L C. Jak sama nazwa wskazuje, dodaje on do gry złote bronie. Początkowo do wersji preorderowej gry Red Dead Redemption dołączono dwie złote bronie, karabinek powtarzalny oraz rewolwer Cattleman. Oprócz złotego koloru sprawiały one, że za zabójstwo z ich pomocą otrzymujemy dodatkową sławę. trzynastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku Rockstar wydało ten pakiet jako D L C. Sprawia on, że większość posiadanych przez Johna broni jest złota, z wyjątkiem broni rzucanej oraz noża myśliwskiego. Jeśli ten pakiet się nam nie podoba, możemy go bez problemu wyłączyć. Był on do kupienia za tą samą cenę co Deadly Assassin's Outfit D L C. Kolejnym małym dodatkiem jest The Hunting and Trading Outfits Pack. Jest to darmowy dodatek, który został wydany dwunastego października dwa tysiące dziesiątego roku. Dodaje on do gry dwa stroje, Savvy Merchant oraz Expert Hunter, oraz zestaw wyzwań, który pozwoli je odblokować. Co ciekawe, to D L C dodaje nam również nowego zwierzaka, The Elusive Jackalope. Następne D L C, Legends and Killers Pack, wydany dziesiątego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Jest to dodatek przeznaczony dla trybu multiplayer. Dodaje on dziewięć nowych lokalizacji na mapy w wersji online, osiem nowych modeli postaci, a w tym Reda Harlowa, czyli bohatera gry Red Dead Revolver. Ostatnim bonusem w tym dodatku jest dziesięć nowych osiągnięć. Ten dodatek mogliśmy nabyć za dziesięć dolarów. Następnie mamy dodatek Liars and Cheats, wydany dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziesiątego roku w cenie dziesięciu dolarów. Ten pakiet dodaje pokera do trybu online, Liars Dice Games oraz wyścigi konne do multiplayera. Dodaje również wybuchowy karabin, czyli nową broń mającą swoje zadania. Dodano go zarówno do singla, jak i multiplayera. Dodaje również siedem nowych kryjówek gangów, cztery nowe tereny łowieckie, nową zabawę do online'a, Stronghold Competitive, w którym drużyny na zmianę atakują i bronią się. Ostatnim dodatkiem jest piętnaście nowych modeli postaci do online'a z podstawowej wersji gry. Dodatek The Myths and Mavericks Bonus Pack jest bezpłatnym D L C, które zostało wydane trzynastego września dwa tysiące jedenastego roku. Dodaje on klasycznie nowe modele postaci do trybu online, w tym znanego z wątku fabularnego Landona Rickettsa, Wujka czy Javiera. Mamy również nowe lokalizacje, brak jednak jest nowych osiągnięć i wyzwań. Przedostatnim dodatkiem jest Outlaws to the End D L C, wydany dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku jako darmowe rozszerzenie. Dodaje on sześć kooperacyjnych misji do trybu online. Może w nie grać od dwóch do czterech graczy. Ostatnim i zdecydowanie największym dodatkiem jest wydany dwudziestego szóstego października dwa tysiące dziesiątego roku Undead Nightmare. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, odsyłam do filmu w karcie.